Cześć siemanko, ja jestem Miss Aga, ale to raczej chyba wszyscy dobrze wiedzą, a dzisiaj otworzymy sobie wielkie opakowanie chrupek, które zjem z mlekiem. A tak na serio jest to zestaw Shopkinsów, który rzeczywiście wygląda jak wielkie opakowanie, wielkie, gigantyczne chrupek, ale w nim wcale nie ma chrupek. Nie, nawet nie ma tam nic podobnego do chrupek. Jest tutaj, zobaczcie, wielki zestaw sklepowy. Po prostu będzie idealny dla moich mini branców, a jako że wam się ostatnio te mini brancy tak bardzo spodobały, no to przypomniałam sobie, że mam jeszcze właśnie taki przepiękny zestaw, który kupiłam już też właśnie w Ameryce. Z Ameryki go ściągnęłam jakieś, nie wiem, chyba trzy miesiące temu, jak nie wiem, chyba pół roku temu nawet. To pomyślałam, że czas go w końcu otworzyć. Oprócz tego, słuchajcie, oprócz tego zestawu mam tutaj jeszcze taki mniejszy zestaw, który niby jest od Shopkinsów, ale ma tutaj inną nazwę napisaną. Nie wiem do końca, o co chodzi, ale myślę, że też będzie czaderski, bo będą tam różne mini produkty właśnie takie sklepowe. Powiem wam tylko tak po cichu, że mam takich zestawów e, jeszcze więcej w swojej tajnej szufladzie tam na dole, więc jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki z takimi właśnie mini produktami sklepowymi, to koniecznie zostawcie pod tym filmem piętnaście tysięcy łapek w górę i na pewno to nagram. A teraz coś jeszcze miałam wam powiedzieć. A, miałam wam powiedzieć o mojej koszulce. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to otworzyłam jakiś czas temu swój sklep internetowy miss aga kropka p l i w nim właśnie sprzedaję takie oto koszulki z Grażynką tutaj i nie tylko, bo jest jeszcze maskotka, są e, gumki scrunchy i inne koszulki w innych kolorach, w innych wzorach, więc koniecznie, jeżeli chcecie sobie coś takiego zakupić albo po prostu pooglądać, co tam ciekawego jest, to wbijajcie w opis albo w komentarz na dole pod filmem, tam macie linka i lecimy, słuchajcie, otwierać te czaderskie rzeczy, bo po prostu aż mi już na nie ślinka cieknie. Widzicie tego loda tutaj? On wygląda jak prawdziwy, ale to nie jest prawdziwy lód. Mam nadzieję, bo jak tak, to już dawno by się roztopił. To wielkie opakowanie z tym sklepem jest tak piękne, że aż mi jest go trochę szkoda otwierać. Tutaj zobaczcie, jeszcze kryją się jakieś mini produkty i w środku chyba będą jakieś właśnie małe shopkinsy, figurki, ale, ale nie jestem pewna. Zobaczymy tak naprawdę, jak to wyjdzie. Wow, tu nawet niby jest skład, widzicie? Jest napisane, że sto procent szczęścia, sto procent słodkości, dziewięćdziesiąt pięć procent zabawy, ale czad, serio, naprawdę, to pudełko jest po prostu tak świetne, że mega żałuję, że czegoś takiego właśnie w Polsce nie mamy, ale dobrze, że Aga wpada na takie pomysły, żeby czasami coś zamówić z Ameryki i pokazać wam tutaj coś, wiecie, nowego. Wyciągam tutaj wszystko razem z wami, widzę, że jest jakaś instrukcja, jak to złożyć. O matko, to chyba będzie w całym tym pudełku ten sklep. To jest jakieś gigantyczne! Oh my god! Z tego, co mi się wydaje, to ten sklep będzie można, wiecie, sobie tak bez problemu go później złożyć całego. <gasps> Tak, rzeczywiście, go się... Wow! Wszystko się rozkłada tutaj.
Wow, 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 mini mega mart. Miss Grażynki oczywiście. <laughs> Dobra, jak to? O matko, żeby mi się tutaj coś, wiecie, nie połamało, bo będę bardzo mocno płakać. O nie, jak to, jak to zrobić? Tu jest, zobaczcie, kasa. A, a! Dobra, <laughs> chyba, chyba jest okej, chyba nic się nie stało. Wow! Dobra, dajcie mi chwilę, ja to poukładam ładnie i zaraz wam pokażę. Ja nie mogę, to jest po prostu idealna rzecz do moich filmów. Jak będę nagrywała, wiecie, jakieś filmy właśnie z produktami, z mini takimi, wiecie, produktami sklepowymi. Tu już proszę bardzo, kto przy kasie siedzi? Grażynka oczywiście, już, już pilnuje, wiecie, czy, czy wszyscy płacą za swoje zakupy. Tutaj zobaczcie, mamy pierwszy dział, czyli jakby nabiał, mleczne różne napoje, mleko, masło, ser i tak dalej. Z tyłu tutaj sobie siedzi dziobak kwak, którego możecie też zakupić w moim sklepie. Dalej mamy, zobaczcie, lodówki, normalnie lodówki na mrożone rzeczy, mrożone produkty. I co jest już widzę mega czaderskie, to że tutaj wszystkie te regały są dosyć duże, więc jeżeli będę na przykład nagrywała kolejny odcinek z mini brandsów, to na pewno użyję tego zestawu, bo wszystko mi się tutaj pomieści. Dalej mamy tutaj regał ze śniadaniami, czyli pewnie takie, wiecie, szybkie jakieś potrawy, chociaż nie, tutaj jest napisane, że niby płatki, jakieś, nie wiem, granole i tak dalej, więc pewnie to chodzi o chrupki. Tutaj dalej mamy miejsce na przeróżne sosy, wiecie, ketchup, musztarda, sos barbecue mój ulubiony. Dalej jest jeszcze osobny, piąty taki regał na słodycze. No oczywiście, że na słodycze też musi być osobny, duży, fajny regał. No i tu jest jeszcze ta cała kasa, widzicie, też jest superancko zrobiona, niby tutaj jest jakiś rachunek otwarty, wiecie, że trzeba ileś zapłacić. I tu na środku są jeszcze dwa pomniejsze regały, na których można sobie, wiecie, ustawić co się chce. I tu zobaczcie, jaki czad. Lodówka na lody, tak otwierana od góry. Ja nie mogę, co to jest za wypas? Dawać mi, otwieramy teraz jakieś szopkinsy. Wyciągam w takim razie te tutaj z tego zestawu i zaraz będziemy gdzieś je ustawiali. Niestety z tego, co już wyczuwam po wadze, to to opakowanie jest puste. Tutaj nic nie ma w środku, bo to jest jakby, wiecie, opakowanie chrupek i widzicie, tutaj nie ma żadnego Shopkinsa, bo one są tutaj z przodu, o, jakby takie małe chrupki. No Grażyna, na razie to ty za dużo nie masz tutaj co sprzedawać. Jedne chrupki, trochę, trochę słabo, no nie? Trochę słabo. Ale i tak największym tutaj sztosikiem chyba są te małe Pringlesy, opakowanie małych chiperków. I zobaczcie, to jest normalnie jakby oryginalne opakowanie, tylko oznaczone tutaj logiem Shopkins. I w środku, w sensie one tutaj nie były w środku, ale powinny niby być, były takie, o, małe Shopkinsowe i to jest jeszcze, zobaczcie, smak barbecue, czyli mój po prostu ulubiony. Żeby wyposażyć trochę bardziej ten sklep, bo na razie wygląda dosyć biednie, otworzymy sobie ten zestaw i tutaj chyba będzie więcej tych produktów, tak mi się wydaje. Zobaczcie, to jest taki y, lód jakby w wafelku czy coś takiego i ja powiem wam, jak nieraz są takie do kupienia u nas tutaj gdzieś w sklepach, szczególnie na wakacje, to lubię sobie takiego czasami zjeść, bo to wiecie, trochę taki batonik, trochę kanapka, trochę lód, wszystko razem pomieszane. Wow, tu pewnie są, wiecie, pokazane, jakie Shopkinsy można zdobyć właśnie z tej lodowej serii. Ale czad, ja muszę, wiecie czego poszukać? Czy nie ma więcej jakichś takich saszetek niespodzianek właśnie z tej serii, żeby po prostu tego więcej pootwierać i po prostu wyposażyć mój sklep. Już widzę, że zostałam delikatnie oszukana, bo zobaczcie, to są tylko zwykłe kartki, żeby dobrze wyglądały jakby w tym zestawie i tutaj nic w środku nie ma, ale na szczęście tutaj chyba jest bardzo dużo rzeczy, bo to jest takie, widzę, wypełnione aż po brzegi. No i mamy jeszcze tutaj tego naszego Shopkinsa lodowego. Chodź tutaj do nas. Chodź tu do nas, chodź tu. A, lodziku wspaniały. Tu jest napisane, że to zawiera zabawę, nie jedzenie, więc no, na pewno tutaj nie ma żadnego loda na sto procent. Dobrze, że nas przed tym ostrzegli, żeby, wiecie, ktoś się nie napalił, że, że będzie miał tutaj lodzika do zjedzenia. U, dobra, co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Wow, dobra, ja widzę. Uuu, patrzcie, ile saszetek! No, dobra, ja się bałam, że wiecie co? Że tutaj będzie jakiś po prostu, nie wiem, pięć saszetek, czy tam cztery i to wszystko. A tu proszę bardzo. Wow, napój mrożony slash papi. Ja nie mogę, dobra, słuchajcie, to moim zdaniem jest jeszcze lepsze od mini brandsów. Naprawdę, te produkty są przeczaderskie, bo jeszcze wszystkie są, wiecie, tak plastikowe i można je otworzyć i tu jeszcze będzie Shopkins. No nie wierzę. Nie wierzę po prostu. Co za czad. Co za czad. Uwaga. Mały napój. Niewiarygodne. O, te rzeczy są po prostu przepiękne. O matko, jak się cieszę, że słuchajcie, mam tego jeszcze trochę na kolejny odcinek przynajmniej, więc pamiętajcie, zostawiajcie dużo łapek w górę, żebym jak najszybciej to otworzyła. <gasps> Pudełko pancakesów! Ja tą firmę znam z seriali różnych, jak oglądam, to ona bardzo często tam występuje i to jest chyba taki, wiecie, zestaw do robienia pancake'ów, po prostu jakby gotowy, że tutaj mamy ciasto, wszystko i wystarczy, że tylko wrzucamy do gofrownicy i nam się robią, albo na patelnię i jeszcze tu będzie, czy tu będzie mały Shopkins naleśnik? Niewiarygodne! Oh my god! Ej, ale to wygląda smacznie, ja bym, ja bym cię zjadła, zjadłabym cię.
Tak bym cię wciągnęła. <laughs> Przysięgam, te Shopkinsy to jest po prostu jedna z lepszych rzeczy, jaką kiedykolwiek otwierałam, jeżeli chodzi o takie, wiecie, małe figurki kolekcjonerskie. Wow! Lody! Nie, to nie lody! To jest limonkowe ciasto, taki tort, wiecie, jakby mrożony. U nas nieraz też w Polsce takie są do kupienia. Ja, ja nie mogę. A jakiś... Czekajcie, to jeszcze jakoś można przecież otworzyć, no nie? Tu będzie jeszcze Shopkins, jeszcze będzie Shopkins, wspaniały. Chodź tu do Agusi. <gasps> Normalnie kawałek ciasta, nie wierzę. Nie wierzę po prostu, ludzie. <laughs> Serio, sorry, że ja tak, wiecie, tym się tak mega jaram, ale po prostu uwielbiam wszelkie takie miniaturki, miniaturowe rzeczy i moim zdaniem jest to po prostu przesłodkie i czaderskie właśnie do kolekcjonowania, bo po prostu mniej miejsca też zajmują. <laughs> Lalki, wiadomo, zajmują trochę dużo miejsca. Dostaliśmy też tutaj jeszcze całą listę, ale nie wiem, czy to są wszystkie Shopkinsy, jakie są do zdobycia, czy tylko będą tutaj te mrożone. Nie, patrzcie, to są chyba wszystkie z tej serii. Tak, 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 moi drodzy, wszystkie. Dobra, tutaj mamy jakieś y, lodziki, takie wiecie, na patyku. Tutaj są y, ice cream normalne, takie lody na patyku, jakieś rożki i tak dalej. Później sobie posprawdzam za chwilę rzadkości, czy wiecie, nie trafiłam przypadkiem jakiegoś mega rzadkiego. A te lody, widzicie, te Buyers, czy, czy jak one się tam nazywają? Buyers chyba. One też były takie same w mini brandsach. Tutaj mamy jakieś mrożone jedzenie. A nie! Tu wszystkie są mrożone jedzenia jakieś zimne, czyli to jest po prostu mrożona seria, a pewnie jest jeszcze pełno innych serii. Ja nie mogę. Tutaj są slushies, czyli te takie jakby lodowe napoje, czy coś takiego z lodu jakby zrobione. Tutaj są właśnie te <gasps> ciasta mrożone, zielony, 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 kolor zielony. Rzadki, patrzcie, trafiłam rzadkiego, ale jaja, dobra, tutaj, to pewnie dlatego tak super wyglądał. Tutaj mamy jeszcze jakieś mini e, meals, czyli mini jakby posiłki. E, pewnie też są właśnie one mrożone do odgrzania. Jest jakiś burger, jest coś ym, wegetariańskiego i dip and dunk. Nie wiem, co to jest. A, to chyba wygląda jak jakieś, nie wiem, udka z kurczaka czy coś takiego. Śniadania są jeszcze, jakieś tosty. Patrzcie. A nie, ja tych nie trafiłam. Ja trafiłam te... To, to też są... Co? Aga, ty farciaro! Ultra rzadkie! No patrzcie, jak mi się fartnęło. A tu są jeszcze mega, mega rzadkie. I co, jakąś kostkę lodu można?
Ja nie mogę. Ta seria jest przecież przekozacka. Słuchajcie, coś mi się wydaje, że ja chyba wszystkie na to swoje pieniądze <laughs> wydam. Tak mi się coś wydaje, że będę tego pełno zamawiała teraz z tej Ameryki, a tam niestety wychodzi dosyć droga przesyłka, ale trudno, poświęcę się, czaderskie są te rzeczy. Tutaj mamy te lody na patyku, popsicle, czy jakoś tak. U nas też są chyba jakieś takie podobne. Uuu, jaki z tyłu fajny! Dobra, i jeszcze w środku Shopkins, tu jakiś taki widzę podłużny. No tak, bo to pewnie będzie lodzik, tak mi się wydaje. I chodź tu do Agi, szybko! Szybko do Agi chodź. Uwaga, uwaga, czy będzie jakiś rzadki? Zaraz w ogóle trzeba to sprawdzić. Yy, dobra, to powiem wam, że ten lód to taki dosyć słaby jest w porównaniu do tamtych, to, to ten wygląda najsłabiej. Ja za chwilę wszystkie te produkty gdzieś tutaj poustawiam, ale najpierw muszę wiedzieć dokładnie, co trafiłam, żeby sobie, wiecie, rozplanować miejsce. Lecimy w takim razie. O, są te lody! No i widzicie, w mini brancach to były po prostu zwykłe p-, takie kartonowe opakowania, a tutaj mamy normalne plastikowe i przez to one są po prostu jeszcze bardziej czaderskie, bo to wygląda dużo bardziej jakby naturalnie. Tu w ogóle... A nie, myślałam, że są dwa Shopkinsy, ale nie, nie, nie! Łyżka z lodami! Ja nie mogę! Jaki piękny Shopkins! Nie, nie, no niewiarygodne to jest. To jest... Oh my god! I co jest najlepsze, to on nawet nie jest jakiś, wiecie, mega rzadki czy coś takiego, ale po prostu jest przepiękny. Nie wiem, ten różowy kolor i w ogóle wygląda tak smacznie, że mam go ochotę znowu zjeść. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. O nie, dwie ostatnie rzeczy, co ja zrobiłam? Czemu nie mam tego jeszcze więcej? Tych szczególnie lodowych rzeczy, lodowych zestawów, bo ten drugi zestaw chyba, który mam do otwarcia, to jest jakiś z chipsami czy coś takiego, em, który wam, no jeszcze go nie widzieliście, ale jak zostawicie dużo łapek w górę, to wam go wtedy szybko nagram. Dobra, tutaj mamy loda kanapkę. Good Humor Giant, czyli to jest to, co było tutaj na opakowaniu na początku. I jaki będzie jeszcze Shopkins, co tutaj nam się trafi? Na pewno jest jakiś duży, pewnie wielka, duża kanapa. Duża kanapka, ale fajna, gdzie on ma twarz? Tu ma twarz! <laughs> Ale czad, i tu już widzę, jest trochę odgryziony, no nie? Powiem wam tak, jak jecie czasami takie lody, to od której strony zaczynacie? Czy od tej truskawkowej, czy od czekoladowej? Bo ja zawsze od truskawkowej zaczynam, a kończę na czekoladowej. Bo nie wiem, ta truskawkowa jest chyba po prostu <laughs> najlepsza. Kanapka niestety też y, była po prostu zwykła, nie miała żadnej rzadkości, ale tu? Co to jest? To jest jakiś cały obiad z kurczaka. Tak, mięsny obiad kurczakowy, mega wielki. O matko, dziewiętnaście dolarów aż kosztuje. To jest dziewiętnaście dolarów?
Nie, niemożliwe. Nie, to jest dziewiętnaście gram. Aga, tu jest G na końcu, wariatko ty. Przy dziewiętnaście dolarów jakby jedzenie to by musiało osiemdziesiąt prawie ziko kosztować. To trochę by było za dużo. Ja nie wiem, co to by musiała być za mega paka chyba dla dziesięcioosobowej rodziny, no nie? Wow! W misce! Ja cię... <laughs> Normalnie w misce. Nie no, słuchajcie, ta seria Shopkinsów po prostu wygrywa, wygrywa wszystko. Teraz jak tak patrzę na tą listę, to tutaj są jeszcze imiona tych Shopkinsów i ten się na przykład nazywa Freddy Fried Chicken. <laughs> Freddy Chicken, Freddy Kurczak, no nie wierzę. A jeszcze kogo my tutaj trafiliśmy? Trafiliśmy chyba tego Berry Nice Pancakes, czyli jagodowe, tak? Berry to jest jagodowy, jagodowe, miłe pancakesy. Nie ma co ukrywać, moja lodówka tutaj z mrożonymi rzeczami jest najbardziej wypełniona. Tak samo tutaj już praktycznie w ogóle nie ma miejsca. No może coś by się jeszcze wcisnęło, ale tak wiecie, już na styk. A reszta regałów jest, no, dosyć pusta, dosyć biedna, więc serio muszę po prostu otworzyć tego więcej, żeby Grażyna miała pełno produktów w sklepie. Na bank jeszcze później kiedyś sobie, wiecie, wypełnię mini brandsami, żeby był sklep bogaty, prestiżowy, codziennie, wysokie ceny, sklep u Grażyny.